To nagranie pokaże Ci, w jaki sposób odczytywać w języku Python dane z pliku tekstowego, takiego jak data kropka T X T, mamy tutaj przykładowe dane. Pokażę Ci również, jak do takiego pliku dane zapisywać, a wszystko po to, żeby porównać dwa sposoby, w jakie możemy te operacje zrealizować. Chodzi o wbudowaną funkcję open oraz o operacje, które są dostępne z poziomu typu Path, czyli obiektowej reprezentacji ścieżki. Zabierajmy się do pracy. Na początek drobne porównanie. Open jest to funkcja wbudowana w Pythona, zwraca obiekt pliku, na którym możemy wykonywać operacje read, write, read line, write lines i tak dalej. W połączeniu z with obsługuje automatyczne zamykanie pliku, czyli praca z Context Managerem. Path natomiast z modułu pathlib, już tutaj go zaimportowałem, to obiektowa reprezentacja ścieżki. Ułatwia manipulację ścieżkami i katalogami, więc to jest jego główne przeznaczenie. Natomiast przy okazji oferuje metody wysokopoziomowe do odczytu i zapisu. Mamy kilka, skorzystamy z nich, ale możesz również użyć podejścia niskopoziomowego, ponieważ z poziomu obiektów typu Path będziesz mógł wywołać metodę open, a ta działa dokładnie tak samo jak open, czyli wbudowana funkcja Python. I teraz pytanie, którą z tych opcji wybrać? Być może są pewne sytuacje, kiedy lepiej używać jednej, lepiej drugiej, a może możemy używać ich naraz. Pewnie już domyślasz się, że odpowiedź na to pytanie brzmi, to zależy, dlatego od razu przejdźmy do praktyki. Cały kod napiszę w mainie, nie będę dzielił tego na funkcje. Myślę, że przykłady są tak małe, że możemy pozwolić sobie na tego typu zabieg. Jedyne, o co zadbam, to o separatory, tak jak zawsze. I piszemy with open. Podajemy nazwę pliku, czyli w naszym przypadku data kropka T X T. Określamy tryb pracy z plikiem. Tutaj nie będę bazował na tym, co jest domyślne, a co nie jest domyślne. Będę jawnie za każdym razem pisał. W tym przypadku R jak read, interesuje nas odczyt. Jeżeli chcemy zwrócić uwagę na kodowanie, to również możemy je ustawić. Tworzymy specjalny obiekt, który nazwę file, a następnie mamy możliwość pracy z danymi na kilka sposobów. Pierwsze to takie, gdzie iterujesz wiersz po wierszu, czyli robisz na przykład coś takiego i wypisujemy sobie kolejne pobrane wiersze. To podejście przyda Ci się, kiedy nie chcesz ładować całego pliku naraz, tylko chcesz brać wiersz, przetworzyć i zdecydować, czy idziemy dalej, ponieważ pętlę for w każdej chwili możesz przerwać. Tutaj zauważ, że podczas wypisywania mamy puste wiersze pomiędzy kolejnymi danymi, a to dlatego, że automatycznie w line mamy również znak końca wiersza. Wystarczy użyć chociażby strip i problem znika. Jeżeli natomiast plik jest tak mały, że chcesz od razu pobrać całą jego zawartość, a może jest trochę większa, a ty i tak chcesz to zrobić, bo zależy ci na pobraniu całej zawartości, to mamy ku temu możliwości. Możesz zrobić file, kropeczka i na przykład read lines, gdzie dostaniesz od razu kolejne wiersze Postaci elementów listy. Możesz tutaj od razu zastosować list comprehension i pozbyć się znaków nowego wiersza. Jak widzisz teraz konkretnie to widać, że faktycznie na koniec przynajmniej tych dwóch wierszy, bo akurat po nich był znak nowego wiersza. Zobacz, jak wejdę tutaj, to po trzecim już nic nie ma. Więc tu widać, że mamy znak nowego wiersza i jeżeli zechcesz od razu usunąć ten znak z każdego wiersza, to mając list comprehension, możesz zrobić coś takiego. Możesz zrobić line strip i mamy to. Odpalamy kod i wszystko gra. Możesz też od razu pobrać całą zawartość za pomocą read. Odpalamy kod i też mamy z całym dobrodziejstwem pliku, który otrzymaliśmy, czyli od razu też dostajemy w pakiecie znak nowego wiersza po data jeden i data dwa. Podsumowując, możesz bardzo szybko dobrać się do pliku tekstowego na dwa sposoby. Możesz to robić, jak to się ładnie mówi, strumieniowo, czyli wiersz po wierszu, co przydaje się, kiedy mamy ogromne pliki. Możesz też pobierać zawartość pliku w całości, na przykład za pomocą read. Zachęcam Cię do tego, żeby zapoznać się z różnymi metodami, które możemy wykorzystywać na rzecz obiektu file. Natomiast co też ważne, kiedy połączysz to z with, masz automatyczne zamykanie połączenia z zasobem, co też jest bardzo istotne, ponieważ nie musimy o tym myśleć samodzielnie i raczej nikt dzisiaj nie robi inaczej. Kiedy chcesz pracować z open, od razu myśl o nim w kontekście osadzenia go w sekcji with. A teraz kolejny przykład. Wprowadzamy separator numer dwa i piszemy print path, podajemy ścieżkę do naszego pliku. Właśnie stworzyliśmy obiekt typu path, który będzie zarządzał plikiem tekstowym o nazwie data, a następnie możemy na przykład wywołać read text. Możemy ewentualnie zadbać o kodowanie i uruchamiamy nasz program. W taki sposób odczytaliśmy całą zawartość pliku tekstowego. Jeżeli dodatkowo na koniec wywołamy split lines i odpalimy kod, to dostaniemy listę, gdzie każdy jej element to wiersz z tego pliku. I teraz, kiedy i tak wiesz, że potrzebujesz cały plik, to dostajesz taki krótki sposób, żeby to zrobić. Split lines, jak widzisz, świetnie poradził sobie od razu ze znakami nowego wiersza, bo właśnie po nich nastąpiło rozbicie. Natomiast sam proces odczytu jest zwolniony od sekcji with i rzeczy, które pisaliśmy w tym miejscu. Oczywiście jest też wada tego podejścia, wczytujesz całą zawartość pliku do pamięci. Nie ma tutaj wariantu pracy strumieniowej. Natomiast pojawia się pytanie, czy jej potrzebujesz? Jeżeli tak, proszę bardzo, oto podejście dla Ciebie. Jeżeli nie, możesz sobie troszkę ułatwić życie. Natomiast pamiętaj o tym, że Path też ma możliwość pracy strumieniowej za pomocą metody open, którą mamy w Path. Dlatego teraz zrobimy separator trzy. Jeżeli już tak jest, że masz ten obiekt Path, zróbmy go. Piszemy path równa się path data txt.
to możesz odczytać zawartość powiązanego z nim pliku w taki sam sposób, jak robiliśmy to wcześniej, tyle że teraz na rzecz tego path wołasz open, nie podajesz już nazwy pliku, bo sam obiekt już wie, że współpracuje z tym plikiem, podajesz tylko pozostałe elementy i możemy na przykład odkomentować to, to sobie usuniemy i dostajemy podobny efekt jak przed chwilą, kiedy odczytywaliśmy dane z pliku za pomocą funkcji open. Czyli obiekt typu path daje nam możliwość odczytywania danych na różne sposoby, plus, jeszcze raz przypomnę, całą pulę możliwości związanych z zarządzaniem tym zasobem. Ponieważ to nie jest tylko kwestia tego, czy ja będę odczytywał dane z pliku za pomocą open czy path, tylko że path to jest cały byt do zarządzania zasobem. Dajemy kropeczkę i mamy bardzo dużo różnych metod i innych elementów, do których możemy odwoływać się na rzecz obiektu. Nie wspomnę już o tych elementach, do których możemy odwołać się bezpośrednio z typu path. A kwestie związane z odczytem, czy jak zaraz sobie to pokażemy zapisem, są tylko przy okazji jedną z możliwości. I właśnie tę możliwość zestawiam z funkcją open, żebyśmy nie identyfikowali path jako tylko coś, co służy do odczytywania zawartości pliku. Więc w ten sposób widzisz, że możesz używać open, path, nazwijmy to w konwencji open i na koniec jeszcze pokażmy sobie, jak wygląda zapisywanie. Na początek znowu funkcja open, więc with open i teraz przygotujemy na przykład data dwa T X T. Możesz wybrać tryb, czy będzie to append, czyli dopisujemy na koniec, czy write, nadpisujemy, wybierzmy append. Jeżeli jest to dla Ciebie ważne, to encoding U T F osiem i potem już tylko file kropeczka write i mamy write albo write lines, w zależności od potrzeb. Skorzystajmy w tym przypadku z opcji write. I teraz tu mamy na przykład line jeden, to może tak, nowa linia, line dwa. Kiedy odpalimy ten program, czeka już na nas data dwa z danymi, które przygotowaliśmy. Na podobnej zasadzie możesz skorzystać z path i tu oczywiście czeka na Ciebie, tak jak już wcześniej to ustaliliśmy, metoda open, którą możesz wołać z poziomu obiektu typu path, ale też jeżeli nie chcesz pisać tej otoczki, którą tutaj mamy, możesz po prostu napisać path i niech to będzie data trzy kropeczka T X T i wykorzystać write text i jako argument podać line jeden, nowy wiersz, line dwa. Write text nie daje nam możliwości manipulowania trybem zapisu, czyli czy mamy dopisywać, czy nadpisywać. Żeby zrobić tego typu rzecz, trzeba już używać funkcji open. Więc znowu, jeżeli masz obiekt typu path, już coś zarządziłeś, utworzyłeś go w jakimś katalogu, ponieważ wcześniej o to zadbałeś i był ci do tego potrzebny właśnie path, to możesz przy okazji, skoro i tak będziesz chciał zapisać coś do tego pliku, zamiast bawić się w sekcję with, po prostu skorzystać z takiej wygodnej metody.
A pamiętaj, jesteśmy w języku Python, więc jeżeli schodzę z dwóch linii do jednej, to już należy potraktować jako ulepszenie, jako optymalizację w kontekście objętości kodu. I jeszcze jedna uwaga, która jest wynikiem tego, co przed chwilą ustaliliśmy, że w open mogę używać trybu dopisywania, że w takiej sytuacji dane, które chcę dopisywać, dostarczać fragmentami, czyli nie muszę od razu dostarczyć całości, tylko mogę porcjami dopisywać je do pliku. Ale to taka konsekwencja tego, co możemy w open, a czego nie możemy w Path, dopóki nie wykorzystamy metody open, która też dla obiektu typu Path jest dostępna. Podsumowując, jeżeli po prostu masz jakieś dane i chcesz je zapisać do pliku, to możesz skorzystać z open, który jak widzisz czeka, żeby go użyć. Tyle, że trzeba pamiętać o tym, żeby użyć go razem z with i dobrą praktyką jest to podejście, nikt nie bawi się w ręczne zarządzanie dostępem do zasobu. Natomiast jeżeli masz Path, który pozwoli zarządzić zasobem, czyli utworzyć, sprawdzić, czy istnieje i zrobić wiele innych rzeczy, pozwól, że nie będę o tych rzeczach tutaj w tym nagraniu mówił, bo w moim kursie mówię o tym chyba przez dwie godziny, więc tam jest co robić. Więc kiedy już masz taki obiekt, to w tym momencie możesz chcieć z niego skorzystać i z jego możliwości, jeżeli chodzi o odczyt czy zapis. I teraz pojawia się kolejne pytanie. Jak chcemy odczytać, czy jak chcemy zapisać? Jeżeli chcemy wszystko naraz odczytać lub wszystko naraz zapisać, mamy wygodne metody write text czy read text i nie musimy robić otoczki z with. Natomiast jeżeli zależy nam na dostępie takim, jaki oferuje nam funkcja open, możemy skorzystać z metody open, którą na rzecz obiektu typu Path możesz wywołać. To, czego użyjesz, jak zawsze, zależy tylko i wyłącznie od Twoich potrzeb i od konkretnego przypadku. Dlatego to porównanie, żebyś mógł na spokojnie, kiedy już piszesz kod, podjąć decyzję, która opcja jest dla Ciebie lepsza. Rozbuduj swoją wiedzę na temat Path, zapoznaj się jeszcze z innymi możliwościami obiektów typu Path i wtedy jeszcze lepiej zobaczysz, co to znaczy to zarządzanie zasobem, które tutaj tak do tego jednego sformułowania uprościłem i być może wtedy od razu podejmiesz decyzję, ok, idę w Path. Jeżeli to jest tylko prosty zapis odczyt, myślę, że open w klasycznym wydaniu będzie dla Ciebie wystarczające.